I witam w programie Stream Nation na antenie stacji gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin trzy Dziki Gon, gdzie ostatnio powróciliśmy z Ciri do Kaer Morhen i rozpoczęliśmy nasze przygotowania na przyjęcie Dzikiego Gonu. Skończyło się na planowaniu, dziś zabierzemy się za czyny, a więc zaczynajmy!
Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
O, dlaczego? Pogadajmy? Jak przygotowania przede wszystkim.
Co udało się przygotować?
Nie mieliśmy dużo czasu, więc niewiele.
Niepotrzebnie narażam was wszystkich.
Za bardzo się martwisz. Głowa do góry, damy radę.
Martwi mnie, że mamy za mało mieczy z meteorytowej stali.
Starczy dla wszystkich. Zobacz, co wyszukał dla ciebie Vesemir. Jelec elfiej roboty. Głownia wykuta przez gnomy. Przejdzie przez pancerz jak przez masło.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
Lambert, Lambert, jak ja cię lubię! Zobaczmy, co za miecz nam da, dał, bo zakładam, że jednak warto go sobie przypisać. trzydzieści siedem punktów więcej i jeszcze jakieś ewentualnie znaki. Szansa na wytrącenie z równowagi pięć procent to jest całkiem sporo, więc warto przypisać. No tutaj już takie trzy, trzy. Pomyślimy nad tym, co tam by można było później przypisać, tak samo ubranie, ale teraz nie zwlekajmy dłużej, lećmy przygotować się razem. Lambert? Ktoś tu miał konie osiodłać już, ale okej. To pierwszy, ten lepszy. Czeka nas wyścig.
Widzisz?
Zaczęło się. Do lasu. Już.
Po wszystkim będę musiał pogratulować Yennefer. To zaklęcie to naprawdę było coś. No i jeszcze niewidzialność.
Ogary mogą cię wywęszyć. Staraj się do nich nie zbliżać. I pamiętaj, że w czasie walki będziesz widoczny. Swoją drogą dobra robota z tymi petardami.
Celuj dokładnie w portal. Nie mam już więcej dwimerytu.
Yennefer mówiła, że znak Yrden też może zamknąć szczeliny.
Są tu. Chodźmy się przywitać.
Powoli. Lepiej jeszcze chwilę zostać w ukryciu i dać Triss okazję, żeby się wykazała.
O, czyli jak widać, wszyscy dobrze się bawią. Moglibyśmy skoczyć, zebrać po nich te rzeczy.
Następnym razem daj mi w łeb, zanim zdenerwuję Merigold.
I jen, i jen. Jak widać, trochę tutaj się dzieje niepokojących czarów.
Okej, nie widać nikogo złego w pobliżu. Jakby dobrze przycelować bomby, tylko dwie. Oj, jakby mieć miejsce na trzecią bombę, to by było coś. No nic, rdenikiem ostatnio szczelinę najwyżej załatwimy, ale to rozumiem, że możemy ich zaskoczyć i tak, tak sobie zda... Z, a, tylko z daleka to będzie ile? To będzie tyle?
Nienawidzę portali.
Idealnie. Matiasy? No to nic, pamiątka numer dwa tu gdzieś.
To ja mam z głowy.
A nie, mamy jeszcze. To się nie kończą tak łatwo. Używaj bomby, zabij wojowników, to może poczekać. Przede wszystkim bombeczki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. By nas cokolwiek tutaj wywęszyło. No, to jest to oko.
I po problemie.
Dobra. To co, walczymy, bawimy się.
Geralt, chodź! Patrz tam. Przegrupowują się.
Widzisz dowódcę? Nazywa się Imlerit. Pamiętam go z czasów, gdy podróżowałem z Dzikim Gonem.
Psia krew, niewidzialność schodzi. Co z Merigold?
Zaraza.
Miałaś czekać wewnątrz!
A tak nam dobrze było w ukryciu.
Nie mogę cały czas się ukrywać! Muszę stawić im czoła!
Natychmiast wracaj!
Nie! Geralt dał sygnał z lasu, a Triss nie rzuciła zaklęcia.
Psia krew, leć do niej! Dobra, szajs! Ciri, uważaj na siebie!
Jak on to minął? Dobra, skocz. Tnij. A gdzie nasze? No właśnie, ruchy takie dzikie. Idealne na dziki gon. To można by było co nieco przepalić, ale zostawmy to na później.
Trzymaj się, Triss! Ciri, wracaj do twierdzy!
Za późno.
Nie! Geralt dał sygnał!
A ty nic nie zrobiłaś. Tak. Nie to, żebyśmy wypominali, tylko wygląda trochę to tak, że przyda się pomoc. No przyznam, że te uniki Ciri są naprawdę wygodne. Wszystko?
Jestem gotowa!
My też.
Cholera!
Geralt!
Wracamy.
No trzeba przyznać, że odważnie podchodzą do tej walki.
Zaklęcie Yennefer słabnie! Zamieć zaraz dotrze do twierdzy!
Szybciej, Płotka!
Merigold nas osłoni! Nie zatrzymujmy się!
Mamy chyba niedobre wieści, jeżeli chodzi o to,
Ciekawe, czy trafił go szlak.
Imlerita? Wątpię.
że dziki gon za moment dotrze do Kaer Morhen, bo już jest na miejscu. Nie! Na szczęście tym razem się nie ścigamy, Lambert, nie? O, są te gazy.
Duży oddział zbliża się od strony lasu! Musimy zamknąć bramę! Zaraz przedostaną się do środka!
A gdyby tylko Geralt był asasynem, to pewnie poszłoby nieco szybciej. Ale tak spróbujemy coś tutaj zmajstrować.
Odciąć dziedziniec!
Góra! A!
Zamykać bramy!
To jest dość duży problem, ponieważ nie możemy wspinać się na mury w momencie, gdy mamy z kimś walczyć, więc musimy omijać ich. Sorry panowie, domyślam się, że
Zamknij cholerną bramę!
jest fajnie, ale zostawimy was jeszcze na moment w spokoju. Wszystko, co mamy zrobić, to ten... dogonić ten pociąg, nie? A nie, to nie ta gra.
Bajny kalar!
Dzięki za pomoc.
Uszanowanie.
Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
Lambert, psiakrew, idziesz za nami! Musimy się wycofać! Yennefer słabnie!
No jakby nie patrzeć, ktoś puka do bram. I to tak jakby chciał, żebyśmy usłyszeli, że jest wołanie, jest pukanie.
Musimy się wycofać! Yennefer... Uwaga!
Tak to sobie rozpracowali.
Odwrót do bramy i na dziedziniec!
No dobra. Wycofa się do głównej bramy. A i myślałem, że portal jakoś tutaj zniszczymy. Ale myślę, że tam są inni walczący. Więc my spróbujmy.
Ani chwili za wcześnie.
Do bramy i na
<laughs>
Wracaj na pozycję.
dziedziniec!
Idealnie w czas, tak? Możemy coś też od siebie tutaj dodać.
Gdzie Eskel?
Psiakrew, umawialiśmy się, że otworzy tę bramę.
Jeżeli tego nie zrobił, to znaczy...
Poradzi sobie. Najpierw musimy pomóc Triss.
Gdyby było nas tu mniej, to już moglibyśmy lecieć dalej, tak?
W samą porę.
Trochę tak. No. Mamy to. Nie wiem, co ten gaz tam zrobił, ale tu widzę lepsze miejsce na gazy, tylko... No właśnie, niech podejdą za nami. Chociaż widzę, że jak mamy Triss przy sobie, to to wszystko pali się samo.
Wszystko w porządku?
Dziękuję. Gdyby nie wy, byłoby krucho.
Musieliśmy się wycofać. Próbowali wejść przez główną bramę i następnym razem im się uda.
Co ze Skelem? Musimy się wycofać!
Ma kłopoty! Idę do niego!
Pamiętaj o kamieniu, który ci dałam!
Widzisz? Też tak potrafię.
O, ty tak, ty tak, weź się tam wylicz dobrze, Eskel. No nie wiem, nie chcę być winny tej dziury w bramie, żeby to przez nas nie było, ale... No miecze na nich były całkiem spoko. Dzwoneczku, tylko ty się tam trzymaj. Coś jeszcze został?
Ratujesz mi dupę, ale zdaje się, że miałaś siedzieć w zamku.
Tylko kto by ci wtedy uratował dupę?
No cóż. Te pułapki są naprawdę dobre, no.
Musimy otworzyć im bramę!
Jak się domyślam, kosztem tej dziury w ścianie mamy ładnie przygotowany dziedziniec na przybycie gości. Otóż to. Oni sami sobie to odpalają, bardzo dobrze.
Musimy otworzyć im bramę!
Czas na bramę. Coś jeszcze?
Eskel otworzył bramę! Możemy się wycofać!
Odwrót! Co ty tu robisz?
Teraz to już bez znaczenia.
Przechodzą przez szczeliny.
Bomby dwimerytowe. Więcej znajdziecie w skrzyniach pod murami.
Zamknijmy to.
Portal numer jeden za nami. Niest- mhm. Niestety to wszystko, jeżeli chodzi... Moment, to miały być skrzynki. Ach, trafił. Miały być skrzynki, które chowały dla nas coś, skrywały bomby, no i jest idealnie. Może tylko przygotujmy się na spotkanie i pozamykajmy też i te... O! Kto tam poleciał z nim? To przerażające. A jednocześnie ładnie wyglądało. Ja widzę, że z każdą czarownicą, czarodziejką nie warto zadzierać, bo to co druga to lepsza. Czyżby to wszystko?
Geralt, dłużej ich nie zatrzymam! Nacierają na plac przy głównej bramie!
Idę!
Ach, zapomniałem, że to jednak nie Ciri.
Ten skurwiel chce się przebić siłą do środka!
A! Geralt! Gdzie on jest? Musimy...
Tym razem mi nie umkniesz. Imlerit!
Uciekaj!
Nie zostawi cię. Wy, ludzie, jesteście tacy niepraktyczni.
Ciri, nie!
Zabraniam ci się narażać! Zawsze byłaś krnąbrnym dzieckiem. Uwielbiałem cię za to. Uciekaj.
Kwaet, kwaet, unsem, sen mord!
No dobrze, ale jak to potoczyło się dalej, zobaczymy już w kolejnym odcinku, a tymczasem przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone dziś chwile i zapraszam już wkrótce na więcej. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej!